Start your computations.
Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule, jest to moja wieczorna rutyna, ale taka bardziej, w której dbam o siebie, e, taki relaks i po prostu taki mój wieczór. Jest jakoś po godzinie dwudziestej, dlatego nazywam to takim bardziej self-care night routine, e, bo nie będę wam pokazywała, jak się uczę i w ogóle, wiadomo, to jest też duża część mojego dnia, chociaż...
Ten trochę to zaniedbałam przez urodziny, które miałam, e, bo byłam tak podekscytowana wszystkim, co się dzieje w moim życiu.
Ale teraz wracam na tory i muszę coś poćwiczyć, żeby po prostu czuć, że coś zrobiłam w ciągu tego dnia i chyba włączę sobie po prostu jakieś krótkie ćwiczenia na laptopie z Pamelą R F. Zaraz wam pokażę to wszystko.
She was an Indian summer.
Wybrałam sobie taki dziesięciominutowy trening, żeby taki spalający kalorie, czyli takie typowe cardio, więc sobie to włączę i później pójdę się umyć.
No one ever loved her. I love to be there. Whoa, these days, it's not easy, easy, easy.
Jak możecie widzieć, ja już jestem po treningu. Może nie był on jakiś długi, ale ja po prostu wypadłam z rytmu. Kompletnie teraz nie mam kondycji. Jak miałam kondycję podczas kwarantanny, bo ćwiczyłam ciągle, tak teraz w ogóle nie mam. No ale dobra, do rzeczy. Idziemy się kąpać.
It's not easy, easy.
Już jesteście chwilę na moim kanale, albo jak zdążyliście nadrobić moje filmiki, to wiecie, o co chodzi. Jak przede mną stoi taki zeszyt, jest oczywiście planer i sobie zawsze wieczorem planuję dni, w sensie dni, planuję sobie kolejny dzień, to już raczej wiecie wszyscy, jeżeli mnie oglądacie, także nie będę się nad tym tutaj zbytnio rozdrabniała.
Oh, need me, need me, need me.
Ok, póki co mam tak zapisane: obudzić się o siódmej pięćdziesiąt, umyć twarz, ubrać się, zrobić śniadanie i herbatkę, nauczyć się polskiego, zedytować to dzisiejsze, ten dzisiejszy filmik, dodatkowe zajęcia z matematyki i nagrać, uwaga, unboxing mojego MacBooka Pro. W końcu sprzedałam mojego MacBooka Air trzynaście, to był z dwa tysiące piętnastego roku. I po prostu jestem z tego tak zadowolona, bo musiałam notować na taty um, komputer cały czas, ale o tym opowiem wam więcej w unboxingu, ale po prostu jestem podekscytowana, że to jest już jutro. I ostatnio to muszę na angielski zrobić zadanie. Bierzemy piżamkę, gasimy światło i idziemy.
Not easy, easy, easy. Ooh, 'cause you say Don't need me, need me, need me. There's an Indian summer. Where have you gone? You know another love track. I love to sing your song, your song.
Jak widzicie, ja wyszłam z wanny, jest jakoś dwudziesta pierwsza i muszę sobie zrobić e, kolację. Znaczy nie będę robiła, bo jest po prostu gotowe mięso i ryż, czyli ja jem czasami obiad nawet o dwudziestej pierwszej, więc proszę się nie zdziwić. O, a kto tutaj leży? A co tu za słodziaczek tutaj leży? O Jezu, o Jezu, jaki wygodniś.
Start your computations.
Leż. A propos Pamiętników Wampirów, to właśnie zaczęłam z moją siostrą, chodź tu, y, oglądać Pamiętniki Wampirów. W sensie ja oglądałam już całe osiem sezonów kiedyś, jak byłam jeszcze w podstawówce. Także y, to jest mój ulubiony serial, top of the top, y, na pierwszej liście, na pewno na pierwszym miejscu, ale moja siostra stwierdziła, że ona sobie chce oglądać Pamiętniki Wampirów i ja się jej wtrąciłam i teraz musi oglądać ze mną. Ale serio, ej, powiedzcie mi, czy wy też takie macie emocje, jak wyglądacie ten serial, taki, który kochacie jeszcze raz. Jezus Maria, są takie emocje. Ona się czy na mnie, że do niej coś gadam, a jak ja mogę nie gadać? Poza tym to, jak oglądacie drugi raz ten sam serial, który kochacie, to dostrzegacie rzeczy, których wcześniej nie zauważyliście i to jest chyba najlepsze. Ej! Jedzonko, nasze jedzonko, nasza kolacja wygląda tak, że kroimy mięso i podgrzewamy ryż. Emilka. Hi! Ryba miała na imię.
Omijasz ją. Ninja?
Ninja? Ninja, żyjesz? Czemu tak na dole?
Jeszcze się dziwię, że żyje.
No strasznie długo żyje.
Ona...
Taki psychiczny pies. Siedzi i się patrzy tak. Muszę iść do garażu po ogórasy. Widzicie to? To się nazywa niebo. Jezus, kocham ten widok. A teraz ona robi tam... O Boże. Zostało nam e, zrobić klimacik i... Tak, i sobie zaświecę.
Start your computations.
O.
Idzie mój mózg?
A jak ładnie. Zaświecimy jeszcze świeczuszkę.
Huh.
I think we're getting
Okej, włoski mam uczesane, już prawie suche, maseczka zmyta, możemy dalej iść oglądać. I wykorzystując chwilę, że właśnie tutaj do Was rozmawiam, yy, chciałabym Wam powiedzieć, że jestem mega podekscytowana oglądaniem tego serialu, ale to już mówiłam. A kolejna rzecz jest taka, że e, ostatnio nagrywam na TikToka. Mam już sporo nagranych TikToków jak na mnie, e, także możecie wbijać. Nazywam się tak samo jak wszędzie, NataliXyt. E, I mega mnie to teraz jara, w sensie no sprawia mi to przyjemność, tak sobie robię to for fun, ale, ale czasami wychodzi, e, więc sobie wbijajcie, jak chcecie i ja idę oglądać dalej. Kochani, zapomniałam nagrać zakończenia, ale jedyne co potem robiłam, to tak jak mówiłam wcześniej, oglądałam Pamiętniki Wampirów i potem poszłam spać, więc nic takiego. No ale tak wygląda moja wieczorna rutyna. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału. I do kolejnego. Bye!
Start your computations.